Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem na następny, nadchodzący tydzień, czyli tydzień od 17 do 23 marca. <clears throat> Kochane, macie do wyboru trzy możliwości: upływ czasu, taniec albo błogosławieństwo. Zastanówcie się, ja zatrzymam, znaczy jeżeli potrzebujecie więcej czasu, zatrzymajcie film. Zatrzymajcie film, ja na chwilę zamilknę. Mam nadzieję, że wybrane. Upływ czasu, taniec albo błogosławieństwo. Błogosławieństwo i taniec wędruje na bok. No i zobaczmy, co tutaj dla tych z Was, które wybrały upływ czasu, chcą pokazać karty na nadchodzący tydzień. Czyli tydzień od 17 do 23 marca. Kochana, no tutaj karty troszeczkę takiego zawirowania, jakieś smutki, smuteczki tutaj będą się działy. Ósemka mieczy, piątka kielichów i siódemka mieczy. A więc taka energia, no jakiś rozterek, jakichś nieciekawych myśli. Ósemka mieczy, czyli pierwsza energia, która się tutaj dla Was pokazała, przypomina o tym, że Wy same troszeczkę zamykacie się w jakiejś takiej energetycznej klatce, w klatce zbudowanej ze swoich ciemnych, smutnych myśli, z jakiegoś czarnowictwa. Ósemka mieczy mówi, że same również trochę podcinacie sobie skrzydła. Mogłybyście się bardziej rozwinąć, mogłybyście zrobić więcej, ale w jaki sposób blokujecie, bojkotujecie troszeczkę to, co się zdarzyć może. Wydaje mi się, patrząc tutaj na te trzy karty, że energia chce przypomnieć, abyś uwierzyła w siebie, zaufała sobie, abyś małymi krokami dochodziła do swoich planów, do tego, co tam gdzieś za czas jakiś sobie umyśliłaś, ustawiłaś. A Ty w tej chwili trochę sama wymyślasz rzeczy i odpędzasz się, odganiasz sama siebie od realizacji tego celu. Może warto iść do przodu, może warto nie pędzić, ale właśnie robić małe kroki. Zauważ, następna energia, czyli energia piątki kielichów, też o tym przypomina. Energia piątki kielichów mówi, aby Takie małe zwycięstwa, aby doceniać małe sukcesy, które pojawiają się na drodze do realizacji tego czegoś wspaniałego, tego, co ustawiłaś sobie tam za czas jakiś jako ten punkt do zdobycia. Ale teraz zacznij też doceniać to, co jest wokół ciebie, bo płaczesz nad czymś, robisz troszeczkę z igły widły, jesteś niezadowolona, bo coś się nie udało, bo coś się zepsuło, bo jakiś tam dzień ci umknął, jakaś godzina przeciekła ci przez palce. No nie o to chodzi. Chodzi o to, aby zauważać, że udało ci się coś zrobić, że znalazłaś czas, że chociaż jedna rzecz w ciągu dnia wyszła tak, jak chciałaś, a więc troszeczkę takie przesunięcie uwagi, przesunięcie myślenia na to pozytywne, co wydarzyło się w ciągu dnia, tygodnia, ostatniego czasu. Bo tutaj właśnie jest jakieś takie zawirowanie w kierunku smutków, smuteczków, odczuwania bardziej bólu, przeziębienia niż radości życia, spacerów itd., itd. Zauważ, co tutaj nie gra w Twoim otoczeniu, bo to będzie się kontynuowało dotąd, dopóki tego nie zauważysz. No i jeszcze siódemka mieczy. Siódemka mieczy to brak zaufania do ludzi, to podejrzenia w stosunku do innych, że oni też coś ci chcą zabrać, że oni też chcą cię wypchnąć z jakiegoś toru, z jakiejś drogi, którą ty podążasz, a nie wiem, czy tak do końca jest. I to podejrzenia też ludzi, którzy są wokół ciebie, że trochę ich nieuczciwie traktujesz, jakieś tutaj rzeczy. No taki ten tydzień, kurczę, dobrze, że się skończy. <laughs> Dobrze, że to tylko tydzień, ale ta uważność, to spojrzenie na to, co ty przyciągasz i jakie są twoje myśli, ta uważność, bardziej takie większe skupienie się na sobie. To jest przypomnienie, kochana, tutaj pewnych energii. Piątka buław jako karta rada. Piątka buław, rywalizacja. Czy ty chcesz rywalizować z kimś o coś, o palmę pierwszeństwa, o ostatnie słowo, o bycie najmądrzejszą, najlepszą? Czy to, co robisz, robisz dla siebie? To jest ważne.
Abyś sobie to uświadomiła. Jeżeli rywalizacja Ci sprzyja, jeżeli rywalizacja jest taką energią, która Cię napędza, no to rywalizuj z innymi, natomiast jeżeli niekoniecznie, no to właśnie o tym Ci karty przypominają, abyś nie walczyła, nie biła się z nikim o tę palmę pierwszeństwa, ale abyś uświadomiła sobie, że jeżeli coś chcesz robić, no to robisz to dla siebie i wtedy już nie trzeba rywalizować. Wtedy ważne jest, aby skupić się po prostu na każdej, nawet najmniejszym osiągnięciu i wynagradzać się za to. Podejmuj decyzję, podejmij decyzję. Czujesz się spętany i niepewny, posłuchaj swojej intuicji i podejmij decyzję. No właśnie, właściwie cały tydzień tutaj pokazuje takie spętanie, taką niepewność, jakąś niechęć, rywalizację. Tu mogą się pojawić też jakieś plotki, miecze wbijane dodatkowo. No i jeszcze sama sobie podcinasz skrzydła. No dobrze byłoby, żeby ten tydzień skończył się szybciej. I co jeszcze? No mam nadzieję, że nikt nie wybierze akurat tego czytania. Ale jeżeli wybrałaś upływ czasu, tak zaplanuj czas, abyś miała chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. A więc właśnie w tym ferworze wszystkiego znajdź czas dla siebie. To są te nagrody, o których ja tutaj już kilkukrotnie powiedziałam. Kochane, jeżeli niezbyt Wam się to czytanie podobało, niezbyt Wam przypadło do gustu, może potrzebujecie czytania prywatnego, no to piszcie po prostu na maila. No nie zawsze są idealne te czytania, chociaż zawsze z kart staram się wybrać to, co najlepsze. Teraz tak się ułożyły. Mam nadzieję, że pomimo wszystko zostawicie łapeczkę w górę, zostawicie komentarz i subskrypcję mojego kanału. A teraz czytanie dla tych z Was, które wybrały taniec. Czytanie na nadchodzący tydzień, czyli od 17 do 23 marca. O kurczę, następna, może to takie energie w tym tygodniu. Poprzednie czytanie było mało ciekawe. No i Wy też tutaj macie sporo zawirowania. Piątka mieczy, czwórka kielichów, piątka buław. Kochane, no też jest takie stawianie sprawy na ostrzu noża, tupanie nogą w tej piątce kielichów, ja, ja i tylko ja, wysokie ego, zdobywanie takie trochę po trupach do celu, chociaż piątka mieczy też przypomina o tym, że jeżeli z kimś współpracujemy, jeżeli pracuje nam się dobrze, jeżeli jesteśmy z kimś w relacji, no to nie zawsze to postawienie sprawy na ostrzu noża przynosi taki pożądany, zaplanowany efekt. Niekiedy Już po tym zwycięstwie zastanawiamy się, po co nam to było, po co my tak za wszelką cenę parłyśmy do przodu, bo osoba, z którą wygrałyśmy, ma nos na kwintę, jest niezadowolona, jest smutna, jest poraniona, czuje się skrzywdzona i my w pewnym momencie też zaczynamy, pomimo tego naszego zwycięstwa, odczuwać jakiś niesmak. Wydaje nam się wtedy, że to nasze zwycięstwo jest tylko takim połowicznym zwycięstwem. Czwórka kielichów, czyli następna energia, która się tutaj pokazała, mówi o tym, że to, co blisko nas, wydaje się niezauważalne, a my chcemy czegoś więcej, jeszcze, jeszcze, jeszcze nam mało. Sięgamy po coś, co jest poza naszym zasięgiem, a to, co jest blisko, jest w ogóle niedocenione. Nie zauważamy tych małych przyjemności, tych małych zwycięstw, które się na naszej drodze pojawiają, a jeżeli mamy cel, to jakiś bardzo odległy i patrzymy tylko na niego, albo samym nam wydaje się, że no, pewnie my tam nigdy nie dojdziemy i jesteśmy cały czas smutne, sfrustrowane. No i tak się tutaj też ten tydzień mało atrakcyjnie zapowiada. A na koniec jeszcze piątka buław, czyli ciąg dalszy rywalizacji, jakiegoś takiego rollercoastera emocjonalnego. Tutaj walka wręcz o palmę pierwszeństwa, o zwycięstwo, o to, co komu przypadnie w udziale, a więc taki mocno, mocno bojowy tydzień. No i ten roller coaster też może przenieść się na Wasze emocje, a więc tutaj no sporo takich energii, energii walki, energii wysokiego ego, niedosięgłych planów, jakichś oczekiwań, które właściwie nie do końca mają szansę być zrealizowane. Tych oczekiwań w stosunku do innych, ale też do siebie. Jako karta rada pokazała Ci się siódemka kielichów. Nie bujaj w obłokach, zejdź na ziemię. Los daje Ci bardzo dużo możliwości, ale przez to, że dostajesz czegoś w nadmiarze, że dostajesz w nadmiarze właśnie tych możliwości różnych od losu, może Ci się wydawać, że one wszystkie są tak atrakcyjne, że będziesz chciała je wszystkie mieć tu, teraz, od razu. Pamiętaj, one wszystkie są dla Ciebie, ale jeżeli będziesz szła do nich krok po kroku, wybierz z nich jedną, a gdy wybierzesz tę jedną, no to zacznij realizować Coś w tym kierunku rób, abyś mogła właśnie ten cel, ten jeden kielich dostać, a dopiero gdy go już osiągniesz, gdy go dostaniesz, gdy spełni się to, o czym marzysz, sięgaj po następny. Bo jeżeli wszystkie naraz będziesz chciała złapać, jeżeli wszystkie naraz będziesz chciała wciągnąć do swoich energii, no to jest takie trochę bujanie jak w tej czwórce kielichów, czyli myślisz o tych iluś tam możliwościach jako jednej jakiejś niedościgłej. Jeżeli rozmienisz się na drobne w osiąganiu tych celów, no to one mogą po prostu wszystkie gdzieś poza Twoje możliwości zwyczajnie wyfrunąć. Zejdź na ziemię, nie bujaj w obłokach, krok po kroku dojdziesz do tego, czego pragniesz. Podtrzymuj swój optymizm, no to jest bardzo ważne. Nadchodzi spełnienie Twoich marzeń, nie poddawaj się przed wydarzeniem, tuż przed wydarzeniem się cudu, ale idź krok po kroku, a nie pędź, bo można się potknąć zwyczajnie. No i nie walcz ze wszystkimi. Niekiedy warto jest popłynąć chociaż przez moment z prądem. Wybrałaś taniec, pokaż wszystkim, co potrafisz, dziel się swoimi talentami i zdolnościami ze światem. Dziel się, chwal się, ale nie rywalizuj. Nie mów, że to ty i tylko ty coś potrafisz zrobić. Pokaż, co zrobić potrafisz, ale niech to twoje ego nie będzie zbyt wysokie. Dziękuję Wam, kochane moje. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądało trzecie czytanie. A Was proszę o łapeczkę w górę, proszę o subskrypcję, proszę o komentarz. A jeżeli potrzebujecie czegoś prywatnego, piszcie, kochane, na maila. Jeżeli wybrałaś błogosławieństwo, zobaczmy, cóż tutaj dla Was karty chcą pokazać na ten nadchodzący tydzień, czyli tydzień od 17 do 23 marca. No u Was na szczęście lepiej, chociaż też pomiędzy tymi naprawdę fajnymi kartami pokazała się dziewiątka buław. Mówię lepiej, dlatego że dwa poprzednie czytania były naprawdę mocno takie dołujące energetycznie, a więc coś w tych energiach w tym nadchodzącym tygodniu chyba się tam plącze. Wy jednak macie tutaj przewagę bardzo dobrych energii, a więc tak tylko na samym początku o tej mniej ciekawej wspomnę, czyli na początek coś gorszego, a potem już lepsze energie. Dziewiątka buław, która jest pomiędzy tutaj tymi naprawdę dobrymi kartami, dziewiątka buław przypomina o tym, aby nie brać świata, nie postrzegać innych ludzi i problemów czy sytuacji, które się zdarzają, tylko i wyłącznie przez pryzmat takiej wybuchowości, takiej emocji właśnie na granicy furii niekiedy. Dziewiątka buław to też branie na siebie zbyt wiele. To jeszcze nie dziesiątka buławowa, czyli jeszcze Was nie przypnie, nie dobije Was, że tak powiem, do dna w tym nadchodzącym tygodniu i oby w ogóle, bo już cała reszta kart tutaj też pokazuje, że zapanujecie nad tymi energiami, ale warto się zastanowić, czy nie bierzesz na siebie zbyt wiele, czy nie zbyt silnie emocjonalnie podchodzisz do problemów. Wycisz się w niektórych momentach, zastanów się, czy wybuchy jakiejś złości są potrzebne Tobie i innym. Ty być może wyrzucisz z siebie to wszystko, ale inni mogą zapamiętać niepotrzebne słowa rzucone w eter. Także tutaj zastanów się, czy też sama siebie troszeczkę nie blokujesz, czy sama dla siebie zbyt wielu takich obciążających energii nie dajesz. Nie otaczasz się po prostu zbyt wieloma nieciekawymi i dołującymi emocjami. Mam nadzieję, że to był tylko taki drobny tutaj epizod w tym tygodniu, bo karty, które są po bokach tej dziewiątki buław, są naprawdę wspaniałymi emocjami i energiami już. Energia czwórki buław mówi o budowaniu przede wszystkim relacji na solidnych fundamentach, ale to też energie związane z pracą, to dobre kontakty z ludźmi, to też takie budowanie swojej przestrzeni, a dbanie o swoją przestrzeń. Czwórka buław to też spotkania rodzinne, to rodzinne imprezy, to fajnie spędzony czas zarówno z przyjaciółmi, jak i z ludźmi, z którymi wiedziesz życie. To mogą być też imprezy firmowe, jakieś spotkania takie w gronie właśnie przyjaciół z pracy, ale też dopinanie różnego rodzaju planów no tak na wysokim poziomie. I energia dziesiątki kielichów mówiąca o tym, że dostajesz wszystko to, o czym sobie zamarzysz. Nie ma się więc co wściekać, nie ma się co złościć, nawet jeżeli ktoś coś tam przez przypadek powie, chlapnie, no to po prostu puść to mimo uszu, nie daj się wpędzić w tę energię dziewiątki buław, bo masz do dyspozycji naprawdę dużo, dużo ciekawsze emocje. Dziesiątka kielichów to szczęście, to zdrowie, to radość, to pieniądze, to miłość, to bardzo dobre kontakty z ludźmi, to fajna rozmowa, taka, która płynie łatwo, jeżeli załatwiamy jakieś interesy. Są to rzeczy, które będą się nam tak kleiły, tak wiesz, bez żadnego problemu. Dopniemy wszystko to, o czym myślisz, to, czego pragniesz. No, karty rodzinne na początku i na końcu, więc może się szykować jakaś informacja, no taka o dużej, dużej rodzinnej imprezie, co też może być ciekawe. Niekoniecznie oczywiście w tym tygodniu, ale taka informacja może do Twoich uszu dotrzeć. No, żeby nie było za ładnie. No to ta dziewiątka mieczy tym razem jako podpowiedź, jako karta rada. Przypomnienie, odrzuć czarnowictwo, odrzuć smutne myśli, nie bierz do swojej głowy zbyt wiele, nie buduj scenariuszy jakichś takich opartych na niepowodzeniach, na nieudanych rzeczach, bo Ty masz tutaj naprawdę bardzo fajne karty, ale energia chyba w tym nadchodzącym tygodniu jakaś taka dołująca jest. No teraz na koniec poprzedniego tygodnia, czyli 14 marca była pełnia księżyca, taka połączona z zaćmieniem. Ten czas, który nadchodzi, też będzie się wiązał i z zaćmieniem słońca, i z przejściem w nowy rok astrologiczny. Ten astronomiczny się zaczyna nam nowy rok. To są takie troszeczkę cięższe energie i w Waszych kartach, pomimo tych dwóch przepięknych kart, też gdzieś ta energia tych dziewiątek tutaj się błąka. Dziewiątki to często coś, co my sami na siebie ściągamy. Los chce Was przed tym uchronić, dając energię czwórki buław i dziesiątkę kielichów. Dobrze byłoby, żebyście zaufały tym razem losowi, a nie swoim myślom i swoim przeczuciom. Muzyka dla manifestacji. Aby zamanifestować szybko, myśl o swoich pragnieniach, gdy śpiewasz, nucisz lub grasz muzykę.
A jeżeli w te emocje wejdziecie bardziej, jeżeli taką sympatyczną muzyką będziecie się otaczać, będziecie nucić, no to jest szansa, że te dziewiątki odgonicie ze swoich energii. Wybrałaś błogosławieństwo, no i ona mówi, bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Doceniaj to, co masz, ale nie wpędzaj się w energię dziewiątek. Dziękuję Wam, kochane, bardzo za to, że ze mną byłyście. Napiszcie, jak to widzicie. Napiszcie, czy czujecie, że uda Wam się ominąć tę dziewiątkową, niezbyt rewelacyjną energię na nadchodzący tydzień. I czy zaplanowałyście coś fajnego, co Was może tak łatwo z tych energii wypędzić. Dziękuję Wam, całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.